I agree with you. I don't agree with you. I disagree with you. Czy może być coś ciekawszego od tych oklepanych książkowych zwrotów, z którymi spotykacie się na każdym kroku i ja jako lektor i trener spotykam się z nimi na prawie każdych zajęciach? Pewnie, że może być. Pokażę Wam dzisiaj 10 różnych alternatyw. 5 dla I agree with you i 5 dla I disagree with you. Alternatywy te pomogą Wam brzmieć nie tylko dużo bardziej naturalnie, dużo płynniej i dużo fajniej, praktycznie jak native speakerzy, ale również jeżeli podchodzicie do egzaminów ustnych, na przykład egzaminów Cambridge albo matury, pomogą Wam zdobyć kilka dodatkowych punktów w oczach komisji egzaminacyjnej. Zapraszam na kolejną kawę z Mikrutem, odcinek 53. Od 53 tygodni spotykam się z Wami już i opowiadam Wam o nauce języka, o różnych zwyczajach, daję Wam różne tipy takie językowe, żeby Wam było łatwiej, fajniej i przyjemniej mówić w języku angielskim, żebyście brzmieli coraz bardziej jak native speakerzy. Na każdej kawie dostajecie też kod zniżkowy, 6% zniżki na kursy w Co Ludzie Powiedzą, w szkole językowej Co Ludzie Powiedzą. Kod podaję zawsze na końcu, także wystarczy później wysłać SMS-a z takim kodzikiem i zgarnąć swoją zniżkę 6%. Jak to jest z tym I agree i I disagree? Tak oklepany zwrot, który non-stop słyszę na swoich lekcjach. I agree with you, I don't agree with you, I disagree with you, że już wystarczy. Enough is enough. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać 5 alternatyw dla I agree i 5 alternatyw dla I disagree. No to jedziemy. Dzisiaj piję sobie trochę powrót do korzeni, kawa i inne historie, czyli kawa z Co Ludzie Powiedzą Cafe i kod zniżkowy do kawy i innych historii z Hondurasu znajdziecie pod linkiem na YouTubie, pod linkiem na Facebooku, tutaj pod tym postem, który się właśnie streamuje. I z takich ogłoszeń to chyba tyle. A jeszcze jedno ogłoszenie. W przyszłym tygodniu będziemy robić warsztaty dla maturzystów, taką ostatnią deskę ratunku. To będą warsztaty face to face, czyli jeżeli jesteś z Lublina i zdajesz w tym roku maturę z języka angielskiego, to nie możecie na tych warsztatach zabraknąć. Powtórzymy sobie najważniejsze konstrukcje gramatyczne, najważniejsze słówka, wszystkie czasy, tłumaczenia i tak dalej, i tak dalej. Szczegóły odnośnie tego podam w najbliższy weekend, ale jedyne, co mogę powiedzieć na razie, to że warsztaty zaczną się o godzinie 18:30, a skończą się koło godziny 23, 23:30, czyli to będzie takie nocne zakuwanie do gramatyki. No to dobra, z ogłoszeń duszpasterskich tyle, jedziemy. I agree i I disagree. Więc tak, pierwszym zwrotem, który mam dzisiaj dla Was, pierwsze 5 zwrotów to będą ekwiwalenty na I agree, a drugie 5 na I disagree. Pierwszym z nich jest that makes two of us. That makes two of us, czyli jest nas dwójka. I w jaki sposób możecie to użyć w zdaniu? Na przykład ktoś może wam powiedzieć: oh, I'm starving. I wy wtedy, czyli jestem bardzo głodny. I wy wtedy możecie odpowiedzieć: that makes two of us, czyli jest nas dwójka. Let's grab something to eat. Chodź, weźmiemy coś do jedzenia. Innym przykładem, inną sytuacją może być coś takiego.
I wish he wasn't such a tosser, czyli chciałbym, żeby nie był takim dupkiem, za przeproszeniem. I wy wtedy możecie odpowiedzieć: Yeah, that makes two of us, czyli ja też nie chciałbym, żeby on był takim dupkiem.
Then that makes two of us.
Numer dwa. Numer dwa to jest tell me about it. Tell me about it, czyli mów mi jeszcze, mów mi więcej, coś takiego. To jest takie slangowe wyrażenie i możecie go użyć w takich sytuacjach, jak na przykład ktoś przychodzi do was i mówi wam: I'm up to my neck in work, czyli jestem po szyję w robocie, w pracy. I think I need to hire an assistant to help me. Jeżeli wy jesteście również w takiej sytuacji, no to możecie powiedzieć: Yeah, tell me about it. Czyli no, możesz tak mówić i mówić, czyli zgadzam się z tobą w zupełności. Tell me about it. To znaczy, że wy również jesteście zasypani w pracy, zakopani robotą i również przydałaby się wam jakaś asystentka albo asystent. Innym kontekstem, inną sytuacją może być na przykład Sarah, recently she's been driving me nuts. Sara ostatnio doprowadza mnie do szału. I jeżeli się zgadzacie z tym, że Sara jeszcze też was doprowadza do szału, to możecie powiedzieć: Yeah, tell me about it. I get so annoyed with her. No, możesz mi mówić i mówić, czyli kompletnie, zupełnie zgadzam się z tobą. Tak mnie wkurza, że I get so annoyed with her. Tell me about it. Tell me about it.
Tell me about it. Huh?
Zwrot numer 3 to jest exactly. I exactly to jest takie potwierdzenie, no dokładnie, no rzeczywiście, no w rzeczy samej. I taka sytuacja z dnia przedostatniego, czy tam sprzed kilku dni, inspirowana faktami, dlatego się ogoliłem. <laughs> My babe decided to grow a beard, but I hate it when men don't shave. Each kiss irritates my skin. Czyli mój chłopak, mój facet zdecydował się zapuścić brodę. But I hate it when men don't shave. Ale nienawidzę, kiedy faceci się nie golą. Each kiss irritates my skin, ponieważ każdy pocałunek podrażnia moją skórę. No i druga psiapsiółka mówi: exactly. It leaves these burn-like patches around your lips. Czyli no, dokładnie. Zostawia te takie jakby poparzenia wokół ust. Exactly. No, dokładnie. To praktycznie jest to to samo, co w języku polskim. Tak samo możemy to powiedzieć. Exactly. Zamiast I agree with you. Ok, numer 4. Numer 4. I was just going to say that. I was just going to say that, czyli właśnie miałem to dokładnie to samo powiedzieć. I was just going to say that. I teraz przyjrzyjmy się dwóm sytuacjom. Sytuacja pierwsza. I don't think this is the best course of action for our company at this moment. Nie wydaje mi się, żeby to był najlepszy sposób na podjęcie działań dla naszej firmy w tym momencie, że to jest taka najlepsza strategia działań dla naszej firmy w tym momencie. I osoba druga może wtedy odpowiedzieć: I was just going to say that. We should focus on the budget first. No właśnie miałem to powiedzieć, czyli zupełnie się z tobą dokładnie tak, zupełnie się z tobą zgadzam. Powinniśmy się najpierw skupić na budżecie.
I inny przykład. I don't feel like pizza tonight. I to wcale nie znaczy, że czujecie się jak pizza, tylko I don't feel like pizza to znaczy, że nie mam ochoty na pizzę dzisiaj. Maybe we could order some sushi. Może powinniśmy zamówić jakieś sushi. I druga osoba wtedy może odpowiedzieć: I was just going to say that. We haven't ordered it for ages. Właśnie miałem to zaproponować, właśnie miałem to powiedzieć. Nie zamawialiśmy sushi od wieków, od lat. Przykład numer 5 na I agree. Możecie również powiedzieć that's so true, that's so true, czyli no, dokładnie tak, <laughs> czyli takie praktycznie jak exactly, that's so true. No i wróćmy do przykładu poprzedniego z tego exactly. My babe decided to grow a beard, but I hate it when men don't shave. Each kiss irritates my skin. Wcześniej mieliśmy exactly and it leaves these burn-like patches around your lips. Równie dobrze moglibyśmy powiedzieć that's so true and it leaves these burn-like patches around your lips. Natomiast innym przykładem, jaki mam dla Was, jest takie zdanie. It's raining again. I hate weather like this. It always makes me feel so wiped out. Czyli znowu pada. Nienawidzę takiej pogody jak dzisiaj, ponieważ zawsze sprawia, że czuję się taki ospały, zmęczony, taki wczorajszy, taki drowsy. I wtedy druga osoba może nam powiedzieć: yeah, that's so true. No sun, heavy clouds, never works in my favor. No, dokładnie, zgadzam się z tobą, też tak mam. Brak słońca, ciężkie chmury, never works in my favor, czyli nigdy nie sprawia, że czuję się dobrze. Coś takiego to work in your favor, the weather can work in your favor, czyli pogoda może działać na waszą korzyść, albo nie działać na waszą <laughs> korzyść, tak jak tutaj w tym zdaniu. I druga sytuacja, a właściwie trzecia. I never buy any crypto before a weekend. Nigdy nie kupuję żadnych krypto przed weekendem. I noticed prices tend to drop on Saturday, on Sunday. Zauważyłem, że ceny spadają w niedzielę. I druga osoba wtedy mówi, drugi trader może powiedzieć: that's so true, and then they rise on Monday morning again. Dokładnie tak i wtedy znowu rosną w poniedziałek.
It's so true.
Yeah.
No, <laughs> więc to tyle, jeżeli chodzi o agree. Teraz przejdźmy do disagree. Jeżeli chodzi o disagree, to mamy tak. I'd say the exact opposite, czyli powiedziałbym coś zupełnie przeciwnego. I'd say the exact opposite. I na przykład mamy taką sytuację. Do you know Mike Smith? He's driving me nuts with his cutting remarks. Znasz Mike'a Smitha? Doprowadza mnie do szału tymi swoimi ciętymi uwagami, takimi ripostami. No jeżeli się nie zgadzacie, jeżeli lubicie taki sarkazm, takie cięte uwagi Mike'a Smitha, możecie powiedzieć: Yeah, I know him, but I'd say the exact opposite. I love his sarcasm. No, znam go, ale powiedziałbym coś zupełnie, zupełnie innego. Lubię jego sarkazm. Albo inna sytuacja. Most people support Amber Heard in the defamation trial. Most people support Amber Heard. Wiecie, kto to jest Amber Heard? To jest ta od Johnny'ego Deppa. Pamiętajcie, nie Johnny Depp, tylko Johnny Depp. Most people support Amber Heard in the defamation trial. Well, I'd say the exact opposite. It's Johnny Depp who people feel compassion for. Czyli jedna osoba wam mówi, większość ludzi wspiera Amber Heard w tym procesie o zniesławienie. A wy powiecie, well, I'd say the exact opposite. No cóż, ja powiedziałbym coś zupełnie innego. To Johnny Depp, któremu ludzie bardzo współczują. Czy tak jest, czy tak nie jest, nie wiem, nie znam się, nie wypowiadam się, zarobiony jestem, nie oglądam, nie czytam pudelków, więc nie wiem, ale tak słyszałem. Dobra, opcja numer 2, jeżeli chodzi o niezgadzanie się z czymś, to jest I beg to differ. I beg to differ jest to taka fraza, która jest grzecznościowa, ale równocześnie jest trochę taka niekoniecznie friendly, czyli jest taka polite, ale unfriendly. Czyli się grzecznie nie zgadzacie z kimś, ale jesteście tacy szorstcy trochę. I posłuchajcie takich dwóch zdań, dwóch sytuacji. You are sure Tommy will win the competition, but I beg to differ. I don't think he has a chance. Ty jesteś pewien, że Tommy wygra ten konkurs, ale ja śmiem wątpić. Czyli to takie I beg to differ to jest śmiem wątpić. I don't think he has a chance. Nie sądzę, żeby miał jakiekolwiek szanse. Inna sytuacja? Robert said that priority one for our company this year should be taking over one of our competitors. Czyli Robert powiedział, przypuśćmy jakiś prezes, szef, że priorytetem numer jeden, może być priorytet numer dwa, whatever, ale że priorytetem dla naszej firmy w tym roku jest przejęcie jednej z konkurencyjnych firm. A wy możecie wtedy powiedzieć: I see, however, I beg to differ. I think we should focus on acquiring more customers. Czyli tak, ale jednakże śmiem wątpić. Wydaje mi się, że powinniśmy się bardziej skupić na pozyskiwaniu większej liczby klientów. I see, however, I beg to differ. I think we should focus on acquiring more customers.
Well, I beg to differ with you, Andrew. I find your writing fascinating.
Opcja numer 3. Opcja numer 3 to jest no way, czyli takie nie ma mowy. No way, nie ma mowy. I to no way jest takie bardzo strong, bym powiedział. Na przykład: Come on, Dad, let me borrow your car. No weź się, tato, pozwól mi pożyczyć swój samochód, pożycz mi swój samochód. No way. Nie ma mowy. No way. To i tyle. <laughs> I po robocie. Druga sytuacja, powiedzmy, Dziewczyna pyta się chłopaka swojego: Can we buy this soap? I really like the bottle. Moglibyśmy kupić to mydło, naprawdę podoba mi się butelka. I chłopak odpowiada: OK, how much is it? No i dziewczyna odpowiada: Oh, 99 zlotys. <laughs> I boyfriend odpowiada: 99 zlotys? What? No way. Co? 99 zł za mydło? No way, nie ma mowy. Kolejna rzecz, czwarty przykład, czwarta opcja na disagree to jest not necessarily. Not necessarily, czyli niekoniecznie. I to not necessarily to jest taki dość bezpieczny i miły sposób na niezgodzenie się z kimś i zazwyczaj używa się jej w różnych dyskusjach w pracy, w szkole, jeżeli rozmawiamy o polityce z przyjaciółmi na przykład i tak dalej, i tak dalej. Posłuchajmy takich dwóch sytuacji. I don't travel very often as flight tickets are always very expensive. Czyli nie podróżuję zbyt często, ponieważ bilety lotnicze są bardzo drogie. I wy możecie odpowiedzieć, albo druga osoba może powiedzieć not necessarily, czyli niekoniecznie. You just need to learn how to find cheap flights. Po prostu musisz się nauczyć, musisz wiedzieć, w jaki sposób szukać tanich lotów. Not necessarily. You just need to learn how to search or how to find cheap flights. I sytuacja druga. I don't use a Mac because most software is not compatible with its OS. Czyli nie używam Maca, ponieważ większość programów jest z nim niekompatybilnych. A wy możecie odpowiedzieć, na przykład ja bym tak mógł odpowiedzieć: not necessarily. It's true there are some programs you can use on Windows only. To prawda, że niektórych programów możesz używać tylko i wyłącznie na Windowsa, but I've been using Mac for 12 years and never had any problems. Ale używam Maca od 12 lat i nigdy nie miałem żadnych problemów. Not necessarily. Niekoniecznie.
Oh, bad guys.
Not necessarily.
No i ostatni przykład, ostatnia alternatywa dla I disagree to jest that's not always the case, czyli to nie zawsze tak jest. That's not always the case. Posłuchajmy dwóch sytuacji. Bullies are always bigger and stronger than their victims, czyli takie osoby, które znęcają się nad innymi, są zazwyczaj większe i mocniejsze, silniejsze od swoich ofiar. No i druga osoba może się zupełnie nie zgodzić, ponieważ może mieć zupełnie inne doświadczenia w tej materii. That's not always the case. I know one bully who is rather short and skinny. Czyli nie zawsze tak jest. Znam jednego takiego oprawcę, który jest niski i chudy. Chyba każdy zna takiego jednego, o, jak oglądaliście na Netflixie, jest taki film, nie Euforia, Furioza. No to tam mieliście takich właśnie bullies who are rather short and skinny. Może niekoniecznie short, ale skinny. Dobra, i druga sytuacja. It's always cheaper to buy in duty-free shops at airports rather than in shopping malls, czyli zawsze jest taniej kupić perfumy w sklepach bezcłowych na lotniskach niż W shopping malls, czyli w galeriach handlowych. Pamiętajcie, że galeria handlowa to nie jest żadne gallery, shopping gallery, bo gallery to jest tam, gdzie są obrazy, tylko shopping mall albo po prostu shopping center. I druga osoba może powiedzieć, może mieć inne doświadczenia w tym obszarze, w tej materii. Well, that's not always the case. Sometimes brick and mortar stores offer generous discounts. Czyli no niekoniecznie, tak nie zawsze się zdarza, tak nie zawsze jest. Czasami brick and mortar stores, czyli <laughs> to dosłownie w tłumaczeniu będzie sklepy z cegły i zaprawy. Brick and mortar store to jest taki sklep fizyczny. Offer generous discounts, czyli oferują takie bardziej hojne zniżki, takie duże zniżki. That's not always the case. To nie zawsze tak ma miejsce, to nie zawsze tak jest.
Yeah, it's not always the case, is it?
No okej. No okej, dobra, słuchajcie, to teraz tak, to już by było wszystko, ale mam jeszcze dla Was kod zniżkowy. Jeżeli wyślecie w tym momencie SMS-a na numer 531 110011, to jest SMS bezpłatny, no chyba że macie płatne SMS-y, ale nie wiem, czy ktokolwiek teraz w tych czasach ma płatne SMS-y. To jest zwykły SMS-ik na nasz numer o treści No way. Wpisujecie sobie no way, wysyłacie na numer 531 110011 do Co Ludzie Powiedzą i otrzymujecie dzięki temu pod ten numer telefonu, z którego wyślecie SMS-a, 6% zniżki na kursy w Co Ludzie Powiedzą. Także myślę, że warto, ponieważ te 6% jest ważne cały czas. Nie ma tutaj jakiegoś deadline'a, do którego trzeba ten kod wykorzystać. Myślę, że warto. Niedługo będą kursy wakacyjne, ruszamy już w czerwcu. Będą trzy kursy, trzy rodzaje kursów. Będą kursy czy nawet cztery. Angielski na przetrwanie, tak mamy co roku, to jest taki kurs kompleksowy, który łączy w sobie wszystkie najważniejsze aspekty, które pozwolą Wam przetrwać za granicą, czyli jak sobie poradzić w hotelu, w razie wypadku samochodowego, w szpitalu, w restauracji, mnóstwo różnych nazw potraw, czytanie umów najmu samochodu i tak dalej. Drugi kurs to będą gramatyczne potyczki, to będzie takie kompleksowe przeoranie wszystkich najważniejszych zagadnień gramatycznych, głównie w konwersacjach, ponieważ wszystkie nasze kursy opierają się na szlifowaniu umiejętności konwersacyjnych i szybkim zapamiętywaniu, więc przejedziemy przez wszystkie najważniejsze zakamarki gramatyki, wszystkie czasy, stopniowanie przymiotników, artikle typu en, the i tak dalej, okresy warunkowe, strona bierna, to wszystko tam będzie. Trzeci kurs to jest Mów co chcesz i Mów co chcesz to jest kurs, który opiera się na różnych artykułach, czytankach, czytacie to sobie w domu, a później przychodzimy na zajęcia i sobie o tym dyskutujemy. Tutaj trzeba być na poziomie tak minimum B1, żeby się zapisać na ten kurs. I trzeci rodzaj, czwarty rodzaj kursu, jaki będziemy dla Was mieli, to są kursy takie super, hiper, mega intensywne. I to jest tak naprawdę rok w 2,5 miesiąca. Zaczniemy w połowie czerwca, skończymy we wrześniu. W ciągu tego czasu Pokonacie cały jeden poziom, cały jeden rok. To będą super intensywne zajęcia, bo będą po 3 godziny, 4 razy w tygodniu bodajże, także no tak naprawdę, naprawdę, naprawdę intensywnie. Możecie sobie zobaczyć, jakie te kursy dla Was mamy. Wyślę Wam tutaj linka, co ludzie powiedzą .co/kursy. Ci z Was, którzy są na Instagramie, wystarczy, że wejdziecie na stronę Co Ludzie Powiedzą CO i tam znajdziecie sobie zakładkę kursy. I tam są już kursy wakacyjne. A tutaj na YouTubie i na Facebooku podaję Wam link bezpośredni w komentarzu. Bardzo proszę, możecie sobie zobaczyć, można się już powoli zapisywać, wypełniać testy i zaczynamy w czerwcu, ruszamy już w czerwcu z pierwszą edycją kursów wakacyjnych. Dobra, tyle ode mnie, pamiętajcie o kodzie zniżkowym 6%, SMS na numer 531 110011 o treści No Way. A z mojej strony to tyle. Dzięki serdeczne. Widzimy się we wtorek na Wypijmy za błędy o godzinie 21 i znowu w piątek na kolejnej kawie z Mikrutem o godzinie 9:15. Bye guys, take care, have a lovely weekend.